Szanowni Państwo, gorąco zachęcamy do wzięcia udziału w 9. edycji Budżetu Obywatelskiego Miasta Płocka. Serdecznie prosimy o oddanie głosów na projekty Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego nr 2 w Płocku. Projekt ogólnomiejski nr 21 Krok w przyszłość. Projekt obejmować będzie m.in. zakup samochodu osobowo-dostawczego oraz dodatkowe zajęcia terapeutyczne, sportowe, przedmiotowe, a także rozwijające zainteresowania i pasje dzieci i młodzieży. Jego realizacja zapewni warunki optymalnego rozwoju osób z niepełnosprawnościami oraz wieloaspektową pomoc w wyrównywaniu ich szans i stworzeniu lepszych możliwości startu w dorosłe życie. Projekt osiedlowy nr 20 Edukacja 2.0. Projekt ma na celu podniesienie jakości oferowanych usług edukacyjno-opiekuńczo-wychowawczych i rehabilitacyjnych oraz doposażenie placówki, a przez to stworzenie warunków do optymalnego, wielopłaszczyznowego rozwoju młodzieży niepełnosprawnej, jej usprawniania intelektualnego, zawodowego, społecznego i fizycznego poprzez wprowadzenie alternatywnych form nauczania z wykorzystaniem najnowszych programów dydaktycznych i myśli technologicznych oraz upowszechnianie aktywności sportowej wśród wszystkich grup wiekowych mieszkańców. Następnie pokażemy na filmie, jak poprawnie oddać głos w budżecie obywatelskim. Aby oddać głos w 9. edycji Budżetu Obywatelskiego Miasta Płock, w przeglądarce wybieramy domenę mojemiasto.plock.eu. Następnie w prawym górnym rogu w zakładce wybieramy opcję Moje konto. Jeśli oddawałeś już głos w formie elektronicznej w poprzedniej edycji Budżetu Obywatelskiego, użyj posiadanych danych do logowania. Jeśli nie posiadasz jeszcze aktywnego konta, wybierz opcję Nie masz jeszcze konta, zarejestruj się. Następnie uzupełniamy dane użytkownika i potrzebne będą nam takie informacje jak adres e-mail, Specjalnie stworzone hasło do kolejnych logowań w następnych edycjach budżetu. Twoje imię, nazwisko, numer PESEL oraz Twój numer telefonu komórkowego. Po wypełnieniu powyższych danych należy zaakceptować regulamin, a następnie wybrać opcję Dodaj moje konto. Następnie zostałeś przekierowany na stronę aktywacji konta. Wpisz ponownie swój adres e-mail oraz kod SMS, który otrzymałeś na podany wcześniej numer telefonu. Twoje konto jest już aktywne. Zaloguj się teraz do systemu, używając podanego przez Ciebie wcześniej adresu e-mail oraz hasła użytego podczas rejestracji. Po zalogowaniu do systemu na górze strony z zakładki Głosowanie wybierz opcję Zagłosuj. Następnie z listy projektów ogólnomiejskich wybierz projekt numer 21 Krok w przyszłość. Z listy projektów osiedlowych wybierz projekt numer 20 Edukacja 2.0. Następnie na dole strony kliknij opcję Dodaj głos. Teraz w Twojej przeglądarce wyświetli się komunikat o poprawnym oddaniu głosu na projekty 21 Krok w przyszłość, 20 Edukacja 2.0. Wyloguj się z systemu w prawym górnym rogu.